Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. Dzisiaj witam Was w moim letnim ogrodzie. W tym odcinku będę Wam pokazywała rośliny, ale również będę Wam opowiadała, skąd mam je w swoim ogrodzie i jakim cudem bez wydawania dużych pieniędzy moje rabaty pękają w szwach. Zapraszam do oglądania. Kiedy dwadzieścia lat temu zaczynałam zakładać ten mój ogród, nawet tutaj nie mieszkałam. Również nie miałam prawie żadnych pieniędzy na ten cel. Na szczęście moja starsza siostra ułatwiła mi sporo to zadanie, ponieważ ona tutaj wtedy mieszkała w tym domu i dzięki niej dzisiaj mam w tym ogrodzie szkielet, który kiedyś stworzyła, a więc prawdziwe dorosłe drzewa. Już bardzo dawno temu, zawsze będąc gdzieś na jakichś wyjazdach, moje myśli skierowane były ku roślinom. Standardem było przywożenie zewsząd jakichś pędów do ukorzenienia, nasion czy jakichś odrostów korzeniowych. Zazwyczaj miałam taką metodę, że mając taki materiał roślinny, zawijałam go w chusteczkę higieniczną i nasączałam wodą mineralną, po czym wkładałam do woreczka foliowego. No i dzięki temu udało mi się sprowadzić do tego ogrodu całkiem sporo roślin. Oczywiście nie było dla mnie nawet granicą to, że musiałam te rośliny niejednokrotnie po prostu przetransportować samolotem. Zarówno z Irlandii, jak i później z Norwegii przywoziłam przeróżne rośliny, które do dzisiaj są w tym ogrodzie. Dziś patrzę na ten swój ogród jak na sumę podróży i działań, ale żebyście nie pomyśleli sobie, że ja mam cały ogród przywieziony gdzieś skądś, bo oczywiście mnóstwo roślin też kupiłam. Zawsze będąc w jakichś centrach handlowych szukałam roślin jak najbardziej rozrośniętych i nie wiem dlaczego, ale zawsze kupowałam po trzy sztuki. Niezależnie od tego, ile bym potrzebowała później mieć tych roślin, kupowałam trzy sztuki, jak najbardziej rozrośnięte, no i jak najszybciej próbowałam je podzielić. Podział to według mnie najszybsza i najprostsza metoda rozmnażania roślin, a więc najlepsza dla osób początkujących. Ja od samego początku starałam się dzielić rośliny co najmniej mm, na dwie części, a czasem nawet i na trzy. To pozwalało mi naprawdę zaoszczędzać sporo e, pieniędzy, no i w jakimś stosunkowo krótkim czasie zapełniać swoje rabaty powtarzalnymi plamami takich bylin jak kocimiętki, szałwie, funkie czy rozchodniki okazałe, ale również em, pierwiosnki, trawy ozdobne, zarówno miskanty, jak i turzyce czy rozplenice japońskie.
W związku z tym, że bodziszki Rozanne są w grupie moich najukochańszych roślin, od początku oczywiście czaiłam się z tym, żeby jak najszybciej je sobie rozmnożyć. Na początek tutaj na tą rabatę kupiłam pięć sztuk, ale już po e, dwóch latach podzieliłam je na pół. Powiecie, dwa lata to bardzo długo czekania. Tak, ale ja czekałam dwa lata po to, aby te połówki były naprawdę okazałe, ponieważ zamierzam je zawieźć do letniska, gdzie tam jest słaba gleba, więc wiedziałam, że jeżeli podzielę je za dużo i będą zbyt małe, to mogą sobie później tam długo chorować. Więc tej wiosny podzieliłam te pięć sztuk. E, tak jak widzicie, nie zaszkodziło im to, a drugie połówki tych pięciu sztuk czekają sobie w donicach i pięknie wyglądają, czekając na transport do letniska. Czy zawsze czekałam z podziałem bylin na najlepszą porę, czyli wiosnę i jesień? Oczywiście, że nie, ale zawsze dbałam o to, aby wykopane i podzielone rośliny jak najszybciej posadzić do ziemi, by nie przesychały mi, więc dbałam o podlewanie, o zacienianie, jeżeli zdarzało się tak, że był sam środek słonecznego lata. No i oczywiście zawsze po podziale jeszcze te rośliny po posadzeniu przycinałam, by ograniczyć parowanie. Mimo że większość bylin było bardzo wdzięcznych i szybko dawało się podzielić, mam tutaj w tym moim ogrodzie również rośliny, na które bardzo długo czekam. Mam tutaj na myśli rutewki Delaweya. Mimo bardzo dobrej gleby, mimo mojej opieki, podlewania, nawożenia, już trzy lata królują na tej wielkiej rabacie, tworząc piękne, białe chmurki. Naprawdę <laughs> nie mogę im się nadziwić co roku, ale jednak w bryle przy korzeniach nie rozrastają prawie się w ogóle. Więc ja co roku chodzę koło nich, podglądam, czy już się będą dały podzielić. No i okazuje się, że jeszcze nie, jeszcze nic z tego, więc czekam dalej. Mój ogród to również rośliny, które ja lub moja mama dostałyśmy w prezencie na różne okazje. Między innymi ta magnolia. Dostałam ją na imieniny od mojej siostry, jak i drugą, która jest za tą śliwą. Na przykład ta ściana tuj po mojej lewej stronie jest tutaj posadzona, bo moja mama w którymś roku dostała właśnie od swojej starszej córki na Dzień Mamy bardzo ładne tuje, które dzisiaj tworzą tą niesamowitą zieloną ścianę. No i mam jeszcze tutaj w tym ogrodzie wspaniałą angielską różę Winchester Cathedral, którą przywiozła mi kiedyś z Anglii moja przyjaciółka. W tym ogrodzie najwięcej jest chyba jednak roślin z mojego wysiewu. Między innymi ten łan cudownych jeżówek. Oprócz tego ostnice, szałwie, smagliczki, krwawniki, dziewanny, naprawdę mnóstwo kwiatów jednorocznych, jak i z tego co patrzę ślaz piżmowy, lnice purpurowe, głowaczki olbrzymie czy werbeny patagońskie. Naprawdę jest tego mnóstwo. Całkiem sporo roślin w tym ogrodzie rośnie tutaj dzięki ukorzenianiu pędów. Między innymi te wszystkie w kółku róże, jak i całe to koło z ukorzenionych pędów bukszpanu. Bawiłam się również w ukorzenianie pędów rozchodników okazałych, szałwi, kocimiętek, ale i tuj. I z powodzeniem. Oczywiście na tuje trzeba czekać jak najdłużej, ale jaka później jest satysfakcja po latach, kiedy mamy naprawdę zieloną, zimozieloną ścianę, która wyszła spod naszej ręki. Z ukorzenianych pędów mam również w tym ogrodzie hortensje bukietowe i ogrodowe. Oczywiście pierwsze rośliny trzeba było kupić, ale później to już była czysta przyjemność pobierania ich pędów i ukorzeniania, czy to w wodzie, czy w ziemi. Samosiew to kolejna metoda, z której korzystałam tutaj w tym ogrodzie, by mieć więcej roślin. Oczywiście odkąd jest tutaj ta wielka rabata z chodnikiem, to najwięcej roślin sieje mi się właśnie po obu stronach chodnika. Co roku znajduję tutaj mnóstwo smagliczek, werben patagońskich, goździków brodatych czy dziewann, ale zdarzało się również, że znajdowałam tutaj w ogrodzie rośliny, których wcale wcześniej nie miałam. Mam tu na myśli chabry aż w trzech kolorach, szkarłatkę amerykańską, której nigdy w życiu nawet y, na oczy nie widziałam, no i przeróżne maki. Z samosiewu po dwóch latach, dwóch sezonach na tej rabacie zdarzyło mi się również mieć ogromną plamę przeróżnych, w różnych kolorach krwawników. Do tego stopnia miałam ich tak dużo, że tej wiosny postanowiłam je troszeczkę ograniczyć, ponieważ powchodziły mi aż w inne rośliny. Własnoręczne rozmnażanie roślin w swoim własnym ogrodzie to jest nie tylko cudowna frajda i satysfakcja, ale i radość, kiedy to wszystko się uda, no i posiadanie naprawdę bardzo wielu roślin, z których możemy stworzyć bajeczne kompozycje, bo mamy wtedy do dyspozycji paręnaście czy nawet parędziesiąt sztuk, którymi możemy naprawdę namalować prawdziwe obrazy w ogrodzie. Możemy powtarzać duże, kolorowe plamy, przetykać je innymi roślinami i tworzyć bajeczne kompozycje.
Ja nie wyobrażam sobie życia bez rozmnażania. Mam wręcz taki problem, że nie mam już gdzie sadzić roślin, a nadal je rozmnażam. Czy to przez podział, czy przez ukorzenianie, czy przez wysiew nasion, ale nie potrafię inaczej. Mój stół z roślinami czekającymi w kolejce na wsadzenie naprawdę ugina się już pod ciężarem tych wszystkich doniczek, ale ja bardzo jestem dumna i z siebie, i z tych roślin, że one dają radę, że powschodziły i nie będę Was tutaj czarować, że to wszystko zawsze się udaje, bo tak nie jest. Rozmnażanie roślin to jest czasem długa droga, czasem krótsza, czasem mamy mm, za dużą suszę, nad którą nie możemy zapanować, czasem nasze sadzonki się utopią, bo leje za dużo deszczu, czasem przemarzną, a czasem po prostu zostaną zjedzone przez ślimaki. Ale bardzo często zdarza się tak, że udaje się, mamy ogromną satysfakcję, ogrom cudownych roślin, no i radość z pękających w szwach rabat. Mając u siebie nasze własne rośliny, które są u nas od samego początku, dobrze wiemy, co to są za rośliny, jakie mają wymagania, co zniosą, a czego nie zniosą. Nie mamy takiego ryzyka, że sprowadzimy do ogrodu roślinę, która jest przywieziona z innego klimatu, wyciągnięta ze szklarni. No i co z tego, że ona pięknie kwitnie, pięknie się prezentuje na czas zakupu, jak zaraz po tym kwitnieniu ona nam może nawet paść, bo takie rośliny są przez e, producentów, niektórych, zaznaczam, że niektórych, napompowywane e, nawozami, wszelkimi odżywkami po to, aby na czas sprzedaży prezentowały się przepięknie, no ale cóż z tego, jeżeli one później po prostu nie mają nawet sił, żeby u nas rosnąć po tym kwitnieniu. Bardzo często zdarza się tak, że roślina cudownie wygląda, kupujemy ją, sadzimy i mimo że dajemy jej wszystko, czego teoretycznie ona potrzebuje, ona nam marnieje, niknie w oczach, aż w końcu po prostu musimy ją wyrzucić. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, abyście spróbowali własnych sił z rozmnażaniem roślin. Jeżeli nie jesteście zbyt silni w tym temacie, zacznijcie po prostu od podziału albo wysiewu takich najprostszych, podstawowych roślin. Spójrzcie, co możecie mieć za rok, za dwa. Czy <laughs> nie warto jest pobawić się w rozmnażanie roślin? Dziękuję Wam za oglądanie, życzę udanego tygodnia, zachęcam do subskrybowania kanału, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.